Ach, jak dobrze czasami wyrwać się ze zgiełku miasta, rzucić codzienne obowiązki w kąt, nawet pasje twórcze i po prostu odpocząć. Ale przyznam się Wam, że na wakacjach korciło mnie, aby coś dla Was ponagrywać. Mam nadzieję, że również się stęskniliście, a tą krótką przerwę wynagrodzimy sobie jednym z Waszych ulubionych materiałów. Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody, a to 11. Tak, 11. materiał o Funko Pop i nowych książkach. Zanim przejdziemy do meritum, krótkie ogłoszenie. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to jutro, czyli 31 lipca, mija trzeci rok, od kiedy powstał ten kanał. <laughs> Pomijając fakt, że nie spodziewałem się aż tak długiej bytności w internetach, to chciałbym jakoś to z Wami uczcić. Więc jeśli macie pomysł na materiał rocznicowy, walcie śmiało w komentarzach. A teraz zaczynamy.
What's happening out there?
Shall I describe it to you? Or would you like me to find you a box?
Skoro już Wam raz zaspoilerowałem, to warto by było pochwalić się do końca. Do naszej małej rodzinki dołącza kolejny gość. Legolas, niesamowity łucznik i dobry druh Gimlego. Swoją drogą, to była ulubiona postać mojego brata w grze Powrót Króla, skoro już nawiązujemy do poprzednich materiałów. Pamiętam, jak parę lat temu po wcieleniu się Orlando Bluma w tego walecznego bohatera, połowa elfii rasy zaczęła być wizualizowana jako gładcy blondyni o niebieskich oczach. Niektórzy z fandomu robili nawet żarty ze zniewieściałej części społeczeństwa. Cóż, nadal robią. Co nie zmienia faktu, że Legolas to mój totalny must have i nie mogłem się doczekać, aby postawić go z resztą kompanii. Na początku figurka miała ogromne problemy ze staniem i z wygiętą w dół strzałą. Stąd też się wziął mem z gotowaniem obiadu. Jeśli więc jakaś wasza zabawka od Funko ma problem z równowagą, śmiało wrzucajcie ją do wrzątku. Więcej o samej operacji opowiadałem w odcinku o memach. Czemu o memach, a nie o figurkach? Poza tym, jak zawsze przy egzemplarzach z drużyny pierścienia. Prosza w kształcie liścia. Ostrość jest ostrość. Lekkie niedomalowania na ramionach oraz ślady farby na główce, zwiewna peleryna oraz dumna postawa.
Mam nadzieję, że ukażą się jeszcze jakieś wersje Hobbitów i Króla Gondoru, gdyż będzie mi bardzo smutno, jeśli nie będę w stanie zebrać całości drużyny. O, i tu jak zawsze przy śmiesznych komentarzach Oli przytoczę jeden z nich. Potrzebna ci cała drużyna? Nie lepiej ograniczyć się do ulubionych postaci? Mam nadzieję, że nigdy ci się nie spodoba bajka Alibaba i 40 rozbójników. Pierwsza książka, drugi tom Sybirpunka. Mam nadzieję, że zauważycie, jak się świetnie mieni. Jest tutaj QR kod. Polecam Wam sprawdzić. Pierwszy wolumin udało mi się ukończyć jeszcze przed urlopem i jestem bardzo zadowolony z tego, jak potoczyła się historia. Dla tych, którzy nie kojarzą tytułu. Powieść Michała Gołkowskiego zrodzona na bazie żartu o cyberpunku. Autor przenosi nas do Neosybirska, komunistycznej wersji miasta slash dystryktu, w której ludzie mają możliwość między innymi modyfikacji własnego ciała czy korzystania z syntetycznych środków odurzających z grupy hormonów. Kryminał. Powieść detektywistyczna, powieść akcji, rasowy cyberpunk. Jedna książka, która ma wiele oblicz. Oczywiście mówiłem o pierwszej części, a słyszałem, że w drugiej Michał Gołkowski w ogóle się nie hamował i tu dopiero popuścił wodze fantazji.
Finally, I've gathered all 7 Dragon Balls! State your wish. Dragon, grant me immortality! Your wish is granted. Yes, I've done it! I'm finally the strongest in all the universe! <laughs> I'm unstoppable.
W poprzednim materiale pokazywałem Wam moją ulubioną postać ze świata Smoczych Król, dziś więc nastąpi mały Back to the Future. Vegeta. Mówicie Vegeta czy Vegeta? W starych odcinkach Dragon Balla na RTL 7 lektor tak cudownie spolszczał to słowo. Ale to było cringe'owe. Wielki książę Saiyan przywędrował do mnie już jakiś czas temu jako prezent od mojego brata, dziękuję bardzo, w formie karty podarunkowej ze strony popvinyl.pl. O karcie już kiedyś Wam mówiłem, chyba w odcinku z Gimlim. Warto więc poszukać i dowiedzieć się paru ciekawych informacji. Wieczny rywal Goku, który starał się nie odstępować go ani na krok, zapadł młodemu Nikodemowi w pamięć, choć nie zawsze imponował mu swoją postawą. Chora ambicja Vegety, dobra, trzymajmy się już tego spolszczenia, sprawiała, że często podejmował złe decyzje, jednak miał w sobie na tyle siły, aby na końcu naprawić błędy i pomóc dobru wygrać. Wiem, że to trochę zbyt proste ubieranie w ramy Vegety, ale spowodowane jest to nostalgią.
Mam do niego duży sentyment. Dlatego też zdecydowałem się na klasyczny wizerunek wojownika, kiedy posiadał on jeszcze ogon, czerwony skauter, którego <laughs> tutaj nie ma, oraz chęć podboju ziemi. Przechodząc do figurki. Miała on ten sam problem co Legolas. Nie mogła stać, ale to przez tą dużą głowę. Włosy. Także kolejna wylądowała w garu z gorącą wodą i teraz już nie ulega ostrym podmuchom wiatru, gdy krzątam się po pokoju. Jeśli mam podać jeden powód, za którego uwielbiam tego popa, to są nim właśnie włosy. Serio, bardzo się przez nie wyróżnia, do tego stopnia, że Ola myślała nawet, że to jest jakaś droższa figurka. Egzemplarz jest ładnie pomalowany, ogon okala Vegetę w talii, zaś jego ręce ułożone są jak do ataku. Fajny smaczek i oczko w kierunku fanów serii. Ogólnie wiem, że ta postać ma wiele super wersji, ale ta z początku sagi Saiyan jakoś podbiła moje serce. Druga świeżynka wydawnicza. Upiór w ruderze naczelnego polskiego grafomana Andrzeja Pilipiuka. Chwila od premiery już minęła, a ja się nadal za niego nie zabrałem. Choć swój egzemplarz zostawiłem w domu u rodziców. To pewnie dlatego. A gdyby tak zostawić organizację wesela Oli i chwilę w spokoju samemu poczytać? Do zobaczenia. A tak na serio, moi drodzy. Podobno Andrzej jest w formie, a upiór nie jest odgrzewanym kotletem. Choć lubię dania mikrofalowe w wersji tego autora, to cieszę się na powiew świeżości. Bardzo miło mnie też zaskoczył fakt wymienienia na okładce wieloletniego ilustratora powieści Pilipiuka, pana Andrzeja Łaskiego. Uważam, że znana maksyma nie oceniaj książki po okładce swoją drogą, a wybitne ilustracje grafików swoją. Dlatego chapeau bas Fabryko Słów, a ja mam nadzieję niedługo popodziwiać pracę obu Andrzejów.
Let's have a kiss before you go, huh?
I co mówiłem? Nie puszczam słów na wiatr. Kolejny graal, na którego nie powiem. Polowałem. Gambit z kartami. Ostrożnie. O, tak. Zupełnie nie rozumiem, czemu wersja z kijem jest rzadsza, a to cudo to common, ale dobra nasza. Jeny, ile ja się internetów naoglądałem w poszukiwaniu Gambita. Po raz pierwszy znalazłem go na M-Shopie, ale cena była zdecydowanie przesadzona. Ponad 7 dych plus 20 za przesyłkę.
Niet. Na szczęście dla mojej paranoi, kilka dni później wylądował u stworka potworka, gdzie w sumie jest do dziś, ale wtedy to była walka! Mroczny hazardzista dbający o własne interesy jakoś tak pociągał mnie w tych starych kreskówkach z X-Menami. Do tego stopnia, że wypatrywałem odcinków, w których choćby się pojawił. Wygląda na to, że te małe popowe łowy to jakieś spaczenie z dzieciństwa. Przechodząc do figurki, jest świetna. Choć nienawidzę bubbleheadów. Każdemu z moich egzemplarzy z czasem oklapła główka. A ten się jeszcze buja. Gambit nie posiada śladów większych niedomalowań, rys czy innych wad. Świetne metaliczne nagolenniki, skórzany płaszcz, zbroja i te wybuchające karty. Nawet Stasiu ostatnio docenił tą figurkę. Mówię wam, ogromną różnicę w odbiorze popów robią jednak dodatki. Nie chciałbym, aby Funko wyewoluowało w ogromne scenki ognia z tycią figurką, ale te dodatki naprawdę robią robotę. Do tego stopnia, że nawet osoby, dla których zbieranie figurek jest rzeczą obcą, zwracają na nie uwagę. Świetnym przykładem jest Kapitan Ameryka z Endgame w otoczeniu błyskawic. Fanem postaci nie jestem, a jednak ta podobizna mnie kusi. Dlatego mam nadzieję, że Funko pójdzie dalej w ten trend i przynajmniej postacie z animacji otrzymają w przyszłości kolejne wystrzałowe pozy. Kolejne tomy. Minas Warsaw Magdaleny Kozak. Trochę jest tak, jak wam mówiłem w poprzednim filmie. Uwielbiam fantastykę polską i do niej mnie głównie ciągnie. Fabryka słów, robisz to dobrze. Kolejna premiera wylądowała w mojej biblioteczce z prostych powodów. Po pierwsze, to nowa Magda Kozak. Jej cykl o nocarzu jest niesamowity, więc nie mogłem doczekać się czegoś nowego spod jej pióra. Po drugie, okładka. One robią różnicę i fabryka dobrze o tym wie. Mam nadzieję, że pod tą piękną okładką autorstwa Alicji Kapustki kryje się równie niesamowita historia. Grande finale! Trzy komiksy. Po pierwsze, Tajne Imperium, które swego czasu wzbudziło niemałe kontrowersje w czytelniczym komiksowym półświatku. Kolejny tom Spidermana oraz 60. One Piece. O tej pierwszej historii chciałbym Wam co nieco opowiedzieć. Nie wiem, czy przez cały odcinek, czy nie podzielę tego właśnie z 60. One Piece'em, ale możecie mi dać znać, jakbyście woleli. W skrócie jednak powiem Wam, że historia, w której Kapitan Ameryka jest antagonistą, jednocześnie mnie zachwyciła, co również lekko zniechęciła do uniwersum Marvela. Ale o tym w osobnym materiale. A Pajęczak? Wiadomo, moja ulubiona postać i jest to jedyna seria, którą obecnie zbieram regularnie, poza dużymi komiksami. Bardzo pozytywnie nastraja mnie do przyszłości ta zapowiedź. No i 60. tom One Piece'a. Tutaj mam Różne dodatki, zakładeczki, bardzo spoczko oraz pocztówki. Fajna sprawa, bardzo mnie cieszy, że tak generalnie JPF postarał się. Korzystam z tych zakładek z poprzedniego tomu. Z tych również będę korzystał i powiem Wam, że nie wiem, czego mam się po tym spodziewać. Myślę, że to będzie w pewien sposób podsumowanie tej fazy, gdyż jak zdradzają nam grafiki z kolejnego woluminu, będzie przeskok czasowy. No i trochę się tego nie tyle co obawiam, jestem bardziej podekscytowany niż przestraszony, jednak to będzie w jakiś sposób takie podkreślenie. Podkreślenie tych wielu, wielu lat zbierania tej mangi. No i cóż, no lata lecą, łezka wokół się kręci, a One Piece jak zawsze zachwyca. Także polecam wszystkim, którzy jeszcze nie czytali. I to byłoby wszystko, moi drodzy. Napiszcie mi, co nowego w waszych kolekcjach. Czy coś ciekawego do nich wpadło, może o czymś marzycie albo na coś polujecie. Pamiętajcie też o trzeciej rocznicy kanału i o pomysłach, gdyż ja chwilowo jestem wyzuty z pomysłów i czasów przez organizację wesela. Zaraz będę siadał i jeszcze jakieś grafiki projektował. Wybaczcie mi więc, jeżeli jeszcze przez chwilę materiały będą pojawiały się dosyć nieregularnie. Mam nadzieję, że to się zmieni po 15 sierpnia, ale naprawdę teraz co chwilę jest masa, masa wydarzeń, <laughs> jeżeli mogę tak to ująć. Zbliża się mój pierwszy wieczór kawalerski. Mam nadzieję, że również ostatni. W sensie mój, inne mogę przeżywać, ale tak chcę, żeby był ostatni. I cóż mógłbym tutaj Wam dużo mówić. Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.